Proszę pana, czy jak pan ostatnio był tam w urzędzie, żeby ten nocniczek panu zarejestrowali, to dali panu pokwitowanie, jak pan przyniósł panu nocniczek?
Tak, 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 mam w domu.
Pokwi... Ale, ale, ale ma, ma, ma pan tu przy sobie?
Nie, nie, w domu.
No bo ja, bo ja to muszę mieć.
No to ja panu później przyniosę.
P- Później pan mi przyniesie.
Tak.
A da, dali panu od razu, czy się trochę targowali?
I tak delikatnie się trochę targowali.
Ale to, to zrobi pan tak jak mówiłem, że pan po, po, tą pokrywkę trochę odsunął, tak? Żeby, żeby troszkę poczuli zawartość, tak?
Tak.
I, w, i wtedy już się przestali targować.
Przestali się targować.
A powiedział pan, że jak, że jak nie, nie dadzą pokwitowania, to nie przyjdzie Zarzycki z kamerą i tam zrobi porządek w tym urzędzie?
Tak, powiedziałem, poobsłużyłem.
No, no to, no to, pra, to prawidłowo, to zrobi pan wszystko bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze było.
To, to, a jutro pan podyżuruje też z nocniczkiem?
Oczywiście.
No, to, to bardzo, bardzo panu dziękuję. Bardzo panu dziękuję w imieniu wszystkich tutaj w, w Staszowie, którzy pożyczają nocniczek ode mnie, no i w tym momencie już również i od pana.
Dobrze.
Szczęśliwego nowego roku.
Dziękuję.
I żeby nocniczek zawsze był pełny.
Pełny tak.
I żeby pan nie zgubił pokwitowań nigdy, bo ja je wszystkie muszę, muszę mieć, ja je zbieram.
Nie, nie.
Dziękuję.